Kierowcy w Świętokrzyskiem, dajcie głośniej radia w autach.
Siemanko, akwaryści i akwarystki, chciałabym Wam złożyć życzenia zdrowych, wesołych świąt, przede wszystkim zdrowych, w gronie rodzinnym, w gronie najbliższych.
Jeszcze przez mniej więcej 2 godziny będziecie musieli korzystać z objazdów po wypadku na krajowej drodze nr 79 w Opatowcu. Policja kieruje pojazdy na Wiślicę i do Bukowczyn.
Niech te Wasze święta będą wesołe, radosne, pełne miłości i dobra.
Informowaliśmy Was przed godziną, że w zderzeniu dwóch samochodów osobowych ucierpiało troje podróżnych. Na krajowej drodze nr 22 między Chojnicami i Czerskiem na Pomorzu po wypadku potrącono ruch wahadłowy.
Także życzę Wam wszystkiego, wszystkiego najlepszego oraz w tym starym roku jeszcze oczywiście fajnie spędzonego Sylwestra i szczęśliwego nowego roku, bo już nie będę nagrywać w tym roku Wam, no może, ale nie wiem.
W Gutowcu w zderzeniu dwóch aut ucierpiała jedna osoba. Utrudnienia również na trasie S8 w Kolonii Sędziwujach między Ostrowem Mazowiecką a Zambrowem w Podlaskiem. Samochód osobowy zderzył się z ciężarówką.
Więc tak, najgłębsze życzenia ode mnie, od Otylusi.
Zablokowany jest pas jezdni w stronę Zambrowa. Prokuratura w Staszowie w Świętokrzyskiem skierowała do sądu akt oskarżenia wobec 53-letniego kierowcy, który w sierpniu, prowadząc po pijanemu samochód, potrącił 14-letniego rowerzystę.
Wszystkiego, wszystkiego dobrego. Pa. A mój baniak się tak obecnie prezentuje, jest mega, mega zarośnięty i czeka na kosiarkę, ale jakoś nie mam motywacji ostatnio.
Nastolatek zmarł w szpitalu. Oskarżony Przemysław S. przebywa w areszcie. Grozi mu od 2 do 12 lat więzienia.
Problemy zdrowotne trochę mnie dopadły, wiecie, i no, także życzcie mi dużo zdrowia.
Fakty na święta w RMF FM. Ciągle trudno mi opowiadać o
Pa!